Wpisując kod promocyjny MATUSS możecie otworzyć pierwszą skrzynkę za darmo. Cześć, witajcie, jestem Matuss, witam was w kolejnym odcinku z serii Jak to mozliwe. Nie wiem jak wy, ale ja od pewnego czasu zmieniłem pięć siedem na C Z i naprawdę bardzo fajnie mi się tym gra. Na bliskiej odległości sprawdza się bardzo dobrze i w pierwszym filmie mamy na to dowód. Sami zobaczcie. No musicie przyznać, że to mu się udało. Dajcie znać w komentarzu, czy wy wolicie pięć siedem czy C Z. Następną akcję wykonał i podesłał mi Ext i co ja tutaj będę dużo mówił, sami to zobaczcie. Ten ostatni kill naprawdę bardzo ładnie siadł, ale wydaje mi się, że trochę farta jednak w tym było. Aż przyjemnie się ogląda takie piękne kille z Digla. Następny film jest trochę słabej jakości, ale wykonanie akcji moim zdaniem to nadrabia. Jest to bardzo podobna sytuacja, którą widzieliście w pierwszym filmiku, jednak tutaj mamy do czynienia z inną bronią. To był chyba najszybszy ace Digla, jakiego ostatnio widziałem. Gdyby ktoś nie zauważył, zobaczmy to jeszcze raz. Nie no, to jest naprawdę bardzo dobra akcja, co prawda na bliską odległość, ale siadło perfekcyjnie. Kolejna akcja jest taką informacją do Was, że zanim zaczniecie defować pakę, posprawdzajcie wszystkie miejscówki, bo być może w jakiejś dziurze kryje się terrorysta. Zobaczcie, o co chodzi.
Not even that, how did he hit you?
Jeszcze ten headshot w smoku. Niestety nie udało mi się zabić tej trzeciej osoby, no ale co tu dużo mówić, misja wykonana, no bo bomba wybuchła. Zanim przejdziemy do ostatniego filmu, to zajmijmy się sytuacją, jaka w nim panuje. Został sam terrorysta na pięciu C T-ków i jest to ostatnia runda z wynikiem piętnaście czternaście właśnie dla terrorystów. Więc już pewnie większość osób była pewna, że dojdzie do wyniku piętnaście piętnaście i zakończy się to remisem. Ale nie do końca, zobaczcie, co się tam stało.
Oh no. No. No! <laughs> Oh my god!
Bardzo udany fake plant w tym przedostatnim fragu, no i wykończenie samej rundy również idealne. No i co tu się dziwić tej reakcji na koniec. To już na tyle, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę pod filmem. Zapraszam oczywiście do mojego poprzedniego filmu oraz na wszystkie moje social media. No i jeśli nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to teraz, aby być na bieżąco z innymi moimi filmami. Ja się już z Wami żegnam, trzymajcie się i cześć.